Okej, witam was w moim pierwszym odcinku z gry Battlefield Bad Company 2. Okej, no to zaczynamy. Oczywiście Tytusus 6, no i zaczynamy grać. Teraz trzeba tylko jakiś serwer wybrać. Hardkorowy jakiś. Najlepiej by było. Dobra, trzeba będzie tak wyszukać. Dobra, no niech będzie na przykład ten. Okej, tak, jest hardkorowy. Znaczy ma włączone, bo się pali na żółto. O, akurat moja ulubiona mapka do snajperów, ale oczywiście zaczynamy od początku, także na hita nikogo nie będę zdejmował, chyba że mu trafię w głowę. Ale też można spróbować. A więc ten odcinek będzie pod tytułem, jak tam już widzicie na samej górze, Snajperzymy. Au. Fajnie, koleś już na samym starcie mnie przejechał. To się nazywa mieć szczęście. Chyba mnie przejechali. Tak, przejechali mnie. <laughs> Super. Wow. Okej, idziemy, idziemy. Dobra, już jesteśmy blisko. O, ktoś szedł. Dostał headshot. Nasz pierwszy zabity. Ajajajajajajaj. I nasz pierwszy dead. No, dobra. Właśnie, drużynę trzeba wybrać. Do ciebie, stary. No i no co jest?
Dobra, musimy trochę bliżej podejść, bo tu kurczę nic nie widzimy. Sobie wziął niezłe stanowisko snajperskie. Mało go widać, ale on też mało widzi.
Ładunek uzbrojony! Uwaga!
A, nawet nie mamy oznaczeni tych. Ktoś mi go strącił. Ale nie przy mnie, nie widzisz, że jestem snajperem, kurczę, ja tu się chowam, a ty mnie zdradzasz.
Rzucam detektor ruchu.
Zbliża się lekki czołg wroga.
Świetnie! Właśnie zdobyliśmy punkt kontrolny.
Ach, nie podszedł. Ach. Dobra, jeszcze jeden punkt. Schowajmy się na przykład tutaj. Tu nic nie widać. O, świetnie. Headshot. No nikt nie oznaczył? No.
Zorganizujcie atak na tę pozycję!
Tam będą się spawnować gdzieś, to się tutaj przyczaimy. No o. Ach, nie da się tak przez tą dziurkę tam. Zapomniałem. Ale się da ale da się tak. Nie no, nawet dobra jest ta snajperka. Podoba mi się. Fajny wygląd nawet ma. Co, znowu tam ktoś nawala? Ach, se przeszedł spryciarz. Co ja robię? Zamyśliłem się.
Ajajajajaj. Nie udało się, dobra, jedziemy dalej. Tu gdzieś. Nie, tu nas zrespi, fajnie. Też może być.
Tu Wilk 2. Punkty kontrolne przejęte. Przemieszczamy się w kierunku następnej bazy. Bez odbioru.
No, coś tu, ktoś tu biega. Snajper jest. O, mówiłem, jest snajper. Nawet wiem gdzie. Ach, za nisko, ale go widziałem. Wiem, wiem, snajper, tak. No ach, te wybuchy przeszkadzają strasznie czasami. Ajdź. Dobra, idziemy. Tu gdzieś. O. No, znowu, o. No, dawaj, jeszcze raz się wychyl. No. Kurczę, a nie, jednak go trafiłem. Poruszyłem lekko myszką, już się wystraszyłem, że nie trafiłem, no. Znowu. Mój. Ach. Dostał. Aj, ja też dostałem. Ale przynajmniej. No dobra, nagrywam znowu, bo coś mi przerwało. I tu też mi przerwało. No, ze wszystkich stron mnie oblegają telefony. Dobra.
Rozbroili nasz ładunek. Musimy tam wrócić!
No, zabili mnie, kurczę, byłem tam. A dobra, tam... Auć. MG3, no tak, takim karabinkiem to sobie może, kurczę, wejść na kolesia z początkującym pistoletem, z najsłabszym pistoletem, może tak. Co? Czy ja to czymś nie wiem? Raz... O, może teraz. Aha. Będziemy musieli być trochę szturmem teraz. Okej.
Cholera! Rozbroili ładunek!
Ja cię tu za chwilę uciszę. No comment. Na początku nam nieźle szło, ale teraz coś się kurczę pokićkało. O, dobrze ci, padłeś. Dobra, ja już sobie idę, tu jest snajper, nie chcę ci przeszkadzać. Rany, w ogóle się tam nie możemy przedostać. O, następny, no. Mam was gdzieś, gincie wy. Gdzie wy jesteście? Kurczę, nic nie widzę tam. Aj, aj, aj. Biegniemy. Auć!
Ładunek rozbrojony, odsunąć się! Weźcie się w garść! Zaczyna nam brakować posiłków!
No, chyba to jednak przegramy. A nie, mamy małe szanse mamy. Jeszcze raz, jeszcze raz. Powtarzamy. Powtarzamy tą akcję. Dobra, działko uspokoili.
Założyliśmy ładunek!
Świetnie.
Pilnujcie go!
Pójdziemy tędy. A, mam cię, ale jestem ciężko ranny.
Ładunek gotowy, kryj się!
Dobrze. No nie, już po nas. Dostał. Idziemy dalej. O, mamy szpilkę. Uzbroimy szybko. Ała!
Rozbroili nasz ładunek. Musimy tam wrócić.
Przegraliśmy już. Może jakoś cudem dwa ładunki rozbroimy i nikt nie zginie, nie wiem. A gincie.
Ładunek uzbrojony! Uwaga!
No, jednak nam się nie udało, także ten odcinek będę musiał kończyć. Oczywiście będę nagrywał tak po jednym filmiku, po jednym... Jeden filmik, jedna runda. Spójrzmy jeszcze tylko na moje wyniki. Jakie? 8 zabiłem, 8 razy zginąłem, najwięcej z M24 zabiłem jako snajper. Oj, co to jest? Coś. Coś dziwnego to było, dobra.
Może tak spójrzmy. Jeszcze nic nie odblokowaliśmy. Ósme miejsce. No, czyli ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Na razie.